Jak przebiegały te ostatnie dni przygotowań przed walką?
Bardzo spokojnie, bardzo fajnie. Kon, kon, pre, pe, pełna kon, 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 koncentracja.
Sam Kolona mówił, że bardzo mocno bijesz prawą ręką, że to jest taki twój, twój atut w tym momencie. Jak, jak wygląda lewa ręka?
Nawet dobrze. Prawa, no zobacz, prawa zawsze była silna, no zobacz. Zobaczymy.
Dzisiaj był taki element gry psychologicznej przy, przy ważeniu, staliście twarzą w twarz. Adamek pierwszy się odwrócił. Myślisz, że poczuł ten ciężar wagi ciężkiej?
Nie wiem, to jego sprawa. On wie, co robi. On był mistrzem świata kiedyś. Kiedyś.
Sam Kolona twierdzi, że czujesz się urażony tym, że taki ktoś jak Adamek, czyli zawodnik wagi półciężkiej, rzuca ci wyzwanie. Coś, coś w tym jest.
No troszkę na pewno, wiesz, no ale... Jeszcze do pokazania przynajmniej, wiesz, kto najlepszy jest w Polsce, no, co robisz.
Jeszcze a, a propos Polski, e, okazuje się, że kibice, którzy grają w zakładach, częściej obstawiają nawet remis niż wygraną Adamka. Większość stawia na, na twój sukces. Czy to będzie taka walka o serce polskich kibiców?
Nie wiem, bo to jest walka, posłuchaj, co się stanie, to się stanie. To jest walka.
Przegrywałeś parę razy, parę razy polscy kibice byli zawiedzeni, a mimo wszystko wierzą w ciebie i to tobie w tym momencie dopingują, kibicują. To miłe jest?
Bardzo możliwe, no, to jest, to jest wiesz, to, to, to podnosi na, na duchu przynajmniej, no. Super.